Dzień dobry, dzień dobry w poniedziałek. Witam się z Wami wszystkimi. E, tutaj jeszcze z poranną kawusią. Ja odwiozłam dziewczyny do szkoły i muszę Wam powiedzieć, że jakoś tak nie mogę się zebrać do niczego. Brakuje mi jeszcze sił. A to z tego względu, że wczoraj mnie po prostu coś rozwaliło, <laughs> rozłożyło. E, jakiś wirus podobno znowu krąży, z tego co mi dzisiaj pani w przedszkolu mówiła, bo Antosia e, <clears throat> też w piątek nie była w przedszkolu, a ja wczoraj to myślałam, że po prostu polegnę. Mięśnie mnie bolały, e, zwracałam też raz, natomiast zapodałam sobie na noc e, polopirynę, e, neozinę, no i dzisiaj jest lepiej, lepiej faktycznie się czuję, natomiast jeszcze jestem taka trochę osłabiona.
No ale niestety.
Niestety, jak to czasami bywa, matka Polka najlepiej, żeby nigdy nie chorowała, bo jak są dzieci w domu, to wiecie, nie ma możliwości nawet tak za bardzo na spokojnie po prostu się zregenerować, nabrać siły i wyzdrowieć. Myślę, że wiecie, o co tu chodzi. Że my, kobiety, nie możemy nigdy chorować. Jak jest facet chory, to niestety jest po prostu obłożnie chory. No, ale Jezus, patrzy teraz na tą ścianę i tu też trzeba będzie na wiosnę teraz malować, jak się trochę ociepli. Remonty pełną parą. Dzisiaj e, zabieramy się za, to znaczy zabieramy, Staszek się zabiera za e, kładzenie, nakładanie szpachli, później ścieranie, więc taka na dobrą sprawę gdzieś tam najbrudniejsza robota dzisiaj, którą niekoniecznie lubię, no ale e, już jest bliżej e, końca niż dalej. Słuchajcie, ja chciałam Wam jeszcze pokazać bardzo fajny komplecik, który w ogóle dostałam kolejną przesyłkę z Oceans Apart. I wczoraj w, w sobotę śmigałam sobie w jednym z tych kompletów taki niebieski, przepiękny kolor baby blue. Muszę Wam powiedzieć, że jeżeli chodzi o te sety z Oceans Apart, ja już Wam wielokrotnie mówiłam, że te z materiałem proszkowanym po prostu są najlepsze i najwygodniejsze. Także później Wam pokażę. Nie wiem na dobrą sprawę, jaki mam dzisiaj plan, co dzisiaj będę robić, oprócz tego, że na razie mi się nie chce w ogóle ruszyć, ale pranie mi się jeszcze robi. To jak mi się wypierze, to pójdę wywiesić sobie na ogród, bo znowu dzisiaj piękne słoneczko. Wczoraj pogoda to po prostu była bajkowa. No pasowałoby mi zjeść coś sobie na śniadanie, ale nie wiem co. Nie mam pomysłów i jeszcze na razie jestem bez siły, więc żeby Wam tu nie zanudzać i nie wysyłać takiej negatywnej energii, to może odezwę się później.
No dobra, przyszłam Wam pokazać ten komplet właśnie, o którym Wam mówiłam. Ja ten komplet mam jeszcze chyba w trzech innych odcieniach. E, tak, mam czarny, mam różowy, mam taki beżowy i mam e, taki odcień melanżu. Aha, i mam getry jeszcze granatowe. E, I muszę Wam powiedzieć, że to jest jeden z takich lepszych i naprawdę najbardziej komfortowych e, kompletów w Ocean. E, to jest e, model Maja i to jest model, który jest w takiej jakby stałej, powiedziałabym, kolekcji takich bestsellerów. Możemy oczywiście sobie miksować góra z dołem. Dwa, z tego co widziałam, to są dwa modele właśnie topów, staników. Ten jest akurat taki z krzyżowaniem na plecach. Ramionczka są oczywiście regulowane i jeżeli, słuchajcie, chodzi o ten komplet, to ja sobie go wybrałam w rozmiarze L. M-kę mam z tego kompletu czarną i M K jest taka mocno zbierająca. Ja jednak wolę takiego troszkę coś bardziej luźnego i tak właśnie jest z tym, z tym kolorem. Powiem Wam szczerze, że trochę się bałam tego koloru, jeżeli chodzi, czy będzie do mnie pasował, ale stwierdzam, że on jest po prostu przepiękny. Ten materiał prążkowany akurat, słuchajcie, nic nie przebija. Tutaj mamy właśnie taki, taką szeroką gumę, natomiast ta M K, ta L K, ona mi się, jakbym na przykład zaczęła w niej ćwiczyć i tak dalej, to ta L K będzie mi się zsuwać. M K tak mocniej trzyma właśnie w ryzach, natomiast no, myślę, że komplet jest po prostu fenomenalny. I jeżeli chodzi o top, to również wzięłam sobie L-kę, żeby ona nie była taka, wiecie, mocno zbierająca. Nie jest za duża, natomiast jakby była mniejsza, to podejrzewam, że tutaj na biust by mi ładniej zbierała, ale no komplecik jest po prostu cudowny. O, i to jest właśnie ten materiał taki e, prążkowany. Tutaj mamy logo Ocean i tak ten komplecik wygląda. I słuchajcie, chyba sobie dzisiaj już teraz będę w nim śmigać, żeby dodać sobie energii. I mam też kod rabatowy dla Was. Słuchajcie, bardzo fajna promocja. Jak śledzicie, <clears throat> nie wiem, gdzieś profil na Instagramie Ocean Apart, to wiecie, że naprawdę bardzo dużo fajnych jest promocji. Po, mam kod na minus trzydzieści procent plus gratis do wyboru, wyboru bluza dresowa z bestsellerów, która pojawi się Wam w koszyku. I jeżeli chodzi o kod rabatowy, to jest kod SIARKA. Tutaj też Wam wyskoczy, na dole też macie napisane. I słuchajcie, od zamówienia minimum trzysta sześćdziesiąt złotych.
Ten komplet tyle Wam wyjdzie, także jak sobie jeszcze wpiszecie rabat minus trzydzieści, to macie ten komplecik i dodatkowo właśnie do tego kompletu możecie sobie wybrać w prezencie jakąś bluzę z bestsellerów, ona się Wam pojawi w koszyku. Także jak się zastanawiacie nad czymś z Oceans Apart i chcecie zacząć po prostu jakimś pierwszym setem, to obowiązkowo ten materiał proszkowany jest po prostu najlepszym, jaki, jaki mają. Natomiast zamówiłam sobie, słuchajcie, też nowość. Może się odwrócę, żeby tak już tutaj do Was też e, mówić. E, mam też wybraną nowość z nowej kolekcji. Taki przepiękny, różowy, cudowny kolor. To jest nowy model, model e, leginsów i topu i powiem Wam, że jest też czad. E, także takie naprawdę mega żywe, fajne kolorki na wiosnę. No ten komplet mi się totalnie podoba. Bardzo, bardzo, naprawdę <laughs> bardzo. Dobra, a teraz co? Teraz idę zobaczyć, czy mi się pranie wy-, wyprało i lecimy z tym dzionkiem. Słoneczko pięknie wychodzi, więc nie ma co leżeć, słuchajcie, na łóżku i po prostu nic nie robić. No, trzeba się za coś zabrać do roboty. Muszę sobie usta posmarować, bo mam tak suche od wczoraj po prostu, że to jest jakaś masakra i w ogóle wydaje mi się, że jestem taka blada przez ten wczorajszy dzień, że to jest masakra. Także dzisiaj muszę się też opalić. Na twarzy blada, bo tutaj mam resztkę samoopalacza, którą muszę, słuchajcie, wypeelingować. Także dzisiaj peeling z Elever albo z Noblehealth. Zobaczymy. Dobra, postanowiłam troszeczkę wyjść na świeże powietrze, bo dziewczyny jeżdżą tutaj na dole na asfalcie. Ja się już znacznie lepiej czuję. W sumie to teraz dopiero tak po południu, bo powiem Wam, że o Jezus, z rana jako tako jeszcze było, później znowuż mnie tak coś, no konkretnie złapało. Taka niemoc totalna. Byłam przed chwileczką w sklepie, byłyśmy, kupiłam sobie suche pieczywo, <laughs> sucharki niebieskie delikatesowe i tą Activię z probiotykami, więc wypiłam, troszkę mi się siły nabrało i idę do dziewczyn pospacerować. No i tak dzisiaj, ogólnie to mam wrażenie, że taki dzień mocno stracony. Idę! No i mam wrażenie, że taki dzień mocno stracony przez tą <laughs> moją taką totalną niemoc i bandżaj, jaki jest na, w domu. E, ale już jestem, już wychodzę na właściwe tory i od jutra, od rana trening. Brakuje mi go. Nie ćwiczyłam przez dwa dni, powiem Wam szczerze. Sorry, trzy. E, w sobotę, niedzielę i dzisiaj poniedziałek. Także trzeba się wziąć za siebie. A co wy tu robicie? Tak, ten biszkoptowy piesek to piesek sąsiadów. Tak. E, I piękne ptaszki śpiewające w lesie.
Tak, nastawię jeszcze trochę jesiennie, bo nie ma liści, nic.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine.
Antosia, gdzie tam łazisz?
Don't wanna overthink it, baby.
Na spacerek.
Just twist.
Przewietrzyłyśmy się troszkę przed wieczorkiem, tak? No, jest super.
Baby, you
No, to powiem Wam szczerze, że to jest pierwszy taki cieplejszy dzień, takie popołudnie. W niedzielę też było tak ładnie, właśnie wczoraj.
Tata!
Nie, w sobotę chyba. Nawet już mi te dni po prostu tak uciekają, że nawet e, nie wiem kiedy. Idziemy do domu. Trochę pojeździły dziewczyny po asfalcie, poszalały, także idziemy coś zjeść. Tosia, co będziesz jadła?
Jak tutaj Lena będzie jechała, to?
but I don't wanna jinx it, baby.
Du, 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 du. Wylizał mnie.
Poliza?
But I don't wanna miss you, baby.
Czaruś, chodź tu. Chodź, Czaruś.
Czaruś, stój, stój.
No na rowerku na chwilkę, dobra?
Kto to zrobił?
No, możliwe, że... Dobry wieczór, dobry wieczór, dziewczyny. Przychodzę dzisiaj do Was tutaj, jeszcze kończąc tego vloga, myślę, że z tego miejsca zabieram się za demakijaż i strzelę sobie dzisiaj jakiś peeling typowy spa. I będę dzisiaj używać pierwszy raz ten żel, a nie, sorry, używałam już ten truskawkowy z Melado, o ten tutaj, co Wam ostatnio pokazywałam w Niemchem. Muszę Wam powiedzieć, że pachnie po prostu jak koktajl truskawkowy, także to by się tylko chciało zjeść. Teraz używałam sobie olejków z Unique. Kiedyś, kiedyś, uch, ja już Wam go pokazywałam, to jest olejek również z rumiankiem. On bardzo fajnie domywa taką pierwszą warstwę makijażu.
I powiem Wam szczerze, że ja od dosyć długiego czasu właśnie tak robię demakijaż i dzisiaj wiedzie peeling jakiś intensywny, bo chciałabym się jutro opalić samoopalaczem. No i tak sobie pomyślałam, że jeszcze się tutaj do Was na chwilkę dosłownie odezwę, żeby troszeczkę pogadać i zapytać się Was, czy u Was też gdzieś w szkołach, w przedszkolach i tak dalej jakieś kurde wirusy są, bo ja byłam pewna, że to jakieś przytrucie pokarmowe, a się okazuje, pani mi w przedszkolu powiedziała, że niestety, ale dzieci e, właśnie łapią teraz wirusy, sporo dzieci też nie ma. Antosia dzisiaj przeżywała, że jej kolegi nie było. <laughs> Także biedne te nasze dzieci. No i tak jak Wam mówiłam wcześniej, to czuję po prostu, że dzisiaj taki totalnie dzień stracony, bo naprawdę e, tak jak z rana było ok, to już później troszkę mnie znowu tak siekło, taka bezsilność i mam wrażenie, że ten dzień po prostu nie wykorzystałam tak, jakbym chciała. O, tu mamy, a nie, to miałam z Unique ten olejek. Ok, a tutaj nałożę sobie dzisiaj pastę ryż nawilżająco, peelingującą, delikatną pastę do mycia twarzy, ryż e, kokos. E, muszę Wam powiedzieć, że bardzo się z nią polubiałam jakiś czas temu. E, nie wiedziałam za bardzo, jak jej używać, natomiast ona, ona się najlepiej nadaje tak właśnie, o, widzicie, na wilgotne, zwilżone dłonie i, i zwilżoną skórę, przez co ona naprawdę bardzo fajnie nawilża i peelinguje skórę. A mi jest dzisiaj po prostu peeling o, potrzebny, jak nie wiem, bo mnie nie naprawdę czuję taką, taką zapchaną tą skórę, więc muszę dzisiaj sobie zrobić porządny peeling, porządne nawilżenie i jutro będę się opalać. I dzisiaj sobie jeszcze głowę umyję, albo wiecie co zrobię, albo jeszcze lepiej. E, może na noc nałożę sobie jakiś olej. Jeśli chodzi, słuchajcie, o oczyszczanie twarzy, to muszę Wam powiedzieć też, że e, ja w sumie to też nie pamiętam, kiedy używałam, e, to znaczy nie pamiętam, kiedy używałam. Ogólnie to bardzo rzadko, a, e, aktualnie używam takich jakichś mocniejszych właśnie zdzieraków, peelingów ścierających. Myślę, że to też jest bardzo duża zasługa oczyszczania właśnie między innymi skóry dobrymi kosmetykami, typowo takimi myjącymi i oczyszczającymi. Dodatkowo ta szczoteczka Dermofuture uważam, że po prostu zrobiła mi, odkąd ją zaczęłam używać, zrobiła mi po prostu naprawdę fenomenalną skórę. I tą szczoteczkę, i tą pastę nawilżająco-peelingującą dostaniecie w Larose. Ja je Wam na dole podlinkuję. Z moim kodem macie dziesięć procent taniej w Larose, także myślę, że warto się akurat e, skusić i na, i na coś wypróbować. Ja sobie ją chwileczkę dosłownie potrzymam, żeby skóra mi się fajnie nawilżyła. Ogólnie jeżeli chodzi o tą pastę, to myślę, że ona będzie nadawała się do każdego typu cery, cery, nawet tej takiej delikatnej i suchej, z tego względu, że te drobinki, e, które tutaj niby tą pastą peelingują naszą skórę, one pod wpływem wody właśnie robią się e, takie bardzo, powiedziałabym, kremowe i w zależności od tego, czy bardziej nawilżymy sobie skórę, bardziej zmoczymy tą pastę, to tym pasta będzie bardziej taka delikatna, jak damy więcej wody. Ja uwielbiam tą pastę raz w tygodniu, słuchajcie, sobie tak nakładać, żeby ta skóra bardzo fajnie się oczyściła, złuszczył się martwy naskórek, yy, szczególnie bros, broda, nos i czoło, i przy tym jeszcze bardzo fajnie właśnie nawilża, także to jest taki produkt, myślę, że niespotykany ogólnie w sklepach, jeżeli chodzi o sklepy, wiecie, stacjonarne, czyli drogerie. Tutaj zresztą, o, piszę, jest napisane sucha, mieszana i wrażliwa skóra, więc e, tutaj mamy puder ryżowy, proteiny ryżowe, ferment z rzodkwi, biała glinka, skwalan, olej ryżowy, kwas mlekowy, bisabolol i ekstrakt z kokosa. Naprawdę bardzo fajny skład, także polecam Wam e, sobie się tym w to zaopatrzyć. Ja zmywam e, makijaż, domywam wody, wodą i uciekam się kąpać. I dzisiaj wleci peeling z Noblehealth. Dobra, zmyłam sobie tą pastę i muszę Wam powiedzieć, że już pod, na etapie, kiedy zmywamy wodą skórę, pastę, to naprawdę już czujemy takie bardzo mocne, intensywne przede wszystkim wygładzenie naszej skóry i nawilżenie, także to myślę, że jest produkt, który jest godny naprawdę zainteresowania. Nie powiem, bo to jest moje drugie opakowanie. Pierwsze opakowanie, jakie miałam, to dostałam właśnie w przesyłce od Teamu Larose. Drugie sobie zamówiłam, w sumie to jest stosunkowo niedawno zamówione, bo te, jak była ta promocja z okazji Dnia Kobiet, zapomniałam Wam nawet o tym powiedzieć, także e, bardzo, bardzo się lubię i czasami, dziewczyny, bywa tak, że e, mamy na przykład skórę e, suchą e, i albo taką nawet właśnie mieszaną, kiedy w jednym miejscu mamy mocno przesuszającą się część twarzy, w drugim e, miejscu jest ona dosyć mocno e, przetłuszczająca się, także to są, to myślę, że jest bardzo dobry kosmetyk do takiej codziennej pielęgnacji, bo naprawdę przy tym złuszczaniu martwego naskórka i nawet właśnie te, ta pasta bardzo fajnie Wam zniweluje, jak macie suche skórki, jak macie skórę suchą, przesuszającą się. E, nawet właśnie ostatnio miałam makijaż, klientkę na makijaż e, próbny i właśnie zapomniałam jej tego polecić, ale ona chciała coś stacjonarnie, co bym mogła kupić.
Naprawdę fenomenalnie wygładza skórę i nawilża. I skóra na dobrą sprawę teraz po zmyciu tej pasty, słuchajcie, nie musiałabym nakładać żadnego serum, żadnego kremu, bo ta skóra jest naprawdę taka bardzo mocno nawilżona, także dzisiaj sobie zapodam, jak już nabrałam siły, kurczę, to zapodam sobie takie domowe spa i na całe ciało dzisiaj wyląduje intensywnie ujędrniająco nawilżający peeling od Noblehealth. Słuchajcie, to jest nowość, całkiem niedawno wypuszczona nowość. On jest o zapachu takiej kawy z mleka, kawy, no, taka przyjemna, słodka kawa latte, naprawdę bardzo ładnie pachnie. I tutaj mamy mm, dużo większe na przykład drobinki cukru, aniżeli w tym peelingu z Elever, który też Wam pokazywałam. Tutaj te drobinki są dużo większe i tutaj mamy również drobinki kawy, które będą bardzo fajnie pobudzały właśnie naszą skórę, ujędrniały i niwelowały po prostu celulit. Oczywiście wiadomo, że sam peeling tego nie zdziała. Musimy przede wszystkim się dużo ruszać, musimy zadbać o kondycję, pić dużo wody, to jest na wielu płaszczyznach, na wielu, wielo, wieloetapowo niwelujemy celulit. Także ja uciekam teraz do kąpieli, wypeelinguję się, ale mam zarąbistą buzię teraz, naprawdę, kurczę. Powiem Wam szczerze, że jak, um, jak zapomnę sobie raz na jakiś czas zrobić takiego mocnego, intensywnego, wiecie, zdzieraka na twarz, to nos tak czuję po prostu pod palcem, że ten nos jest taki już chropowaty, że pasowałoby coś go fajnie wygładzić, ale no musicie sobie to spróbować. Ja Wam to na dole podlinkuję, bo naprawdę skóra jest po prostu cudowna. Ja uciekam się kąpać i myślę, że już może dzisiaj tutaj zakończę tego vloga. Taki mega szybki, planowałam z rana nagrać, bo rano się dobrze czułam, później się gorzej czułam. Także słuchajcie, ach, przy choróbska, jak nie ma zdrowia, jak jest, mamy, nie wiem, możemy mieć miliony super fury i w ogóle super życia, ale jak nie ma zdrowia, to po prostu jest lipa totalna. A dzisiaj, tak jak mówię, dzisiaj troszkę taki dzień stracony. Postępy w naszym remoncie, remoncie, stawianie pokoju, no już pełną parą, także myślę, że w tym tygodniu zamkniemy to wszystko, skończymy i nie mogę się po prostu doczekać, bo później przyjdzie drugi etap, jakim jest odnawianie pokoju Tosi. I tam też będzie malowanie ścian i tak dalej, ale to już myślę, że nawet ja sobie wymaluję ten pokój, żeby Staszka mojego tak nie męczyć, bo, bo widzę, że chłopak jest zmęczony tym. No, dobra, także ja uciekam do kąpieli. Widzimy się w następnym vlogu. Dzisiaj tak moc więcej, intensywniej, pielęgnacyjnie na wieczór. Także i tak czasem trzeba.